Ludzie, na live zostawiliście aż 6 łapek w górę. Znowu to zrobiliście, więc lecimy. Kolejny odcinek. Kontynuujemy maraton. Dzisiaj zajmiemy się budową ekspiarki ze szkieletów. Będzie bardzo fajny odcinek, mamy fajne itemy. Będzie fajnie. Także zapraszam do oglądania. No i teraz zaczynajmy. No, jak pewnie widzicie, jesteśmy znowu po takim bardzo fajnym intrze. Mamy FPS-ów, mamy 30, także 40 nawet, 40, 50, 50 nawet więcej, także jest pog. <laughs> Dobra, jak najpierw pokażę wam, co się takiego zmieniło u nas. O, melon urósł. Zrobiłem sobie takiego melonka, bo byłem w takim fajnym miejscu o nazwie... Nie, to nie jest dżungla, tylko byłem w... No, znalazłem po prostu tego mine... Jak to się nazywa? No wiecie co. Byłem w tym, to tam są wagoniki i tory, opuszczona kopalnia. Tak, to jest opuszczona kopalnia. Ja tam byłem. Tego nie chcemy. No skacz. Dobra. I mamy melony. Jest super, bo ja właśnie mówiłem, że może na tym odcinku byśmy poszli szukać melonów, ale dużo ostatnio kopałem, byłem w kopalni. I mamy dosyć sporo diamentów, dużo emeraldów. I jest fajnie, bardzo fajnie. Dawaj mi tutaj bucket. Dzisiaj będziemy... O, ale FPS. Fajnie, na tym odcinku może będzie lepsza jakość. Jej. Dobrze jest, dobra. To jeszcze musimy 3, tak? Mamy 3? Mamy 3. Dobra. To raz, dwa, trzy. Tu jak wylejemy, to jeszcze musimy stąd zabrać i tutaj położyć. Jest super. Także melonki już będą chyba rosnąć nam. Miejmy nadzieję. Tu poróbmy to mączką i super. Co byśmy potrzebowali? Na pewno kilka wiaderek wody, jakieś... Mamy drewno? No, chyba nie. Mamy zbytnio drewna. Wszystko chyba sprzedałem.
No, chyba wszystko sprzedałem. Więc chodźmy do kowadła, bo kowadło to jest najlepsza rzecz na świecie. 3 diamenty, no może być. Zróbmy sobie cały diamentowy secik. Lśniące, a te żelazne to... Ach, po co to? Po co to? Super, będziemy mieli już pierwszy diamentowy secik. Trzeba to uczcić. Będziemy siedzieć sobie w farmie. Znaczy ja będę siedzieć, bo wy tego nie będziecie widzieć. Będzie trzeba na live'iku, jak będzie live, bo nie wiem, będziemy kontynuować budowę tego miejsca, bo brzydko jest, bardzo brzydko. Na razie tutaj wszystko wkładajmy. Ja idę ścinać drzewa, zetnę tak stak, może dwa i do was wracam. I teraz będzie magiczne pstryknięcie palcem. I już jesteśmy przygotowani, także teraz możemy ruszać, robić farmę. Chyba o niczym nie zapomniałem. Tak, i raczej powinno wystarczyć. Drewno mam. Wszystko mam. Także seedu... Ja nie znam seeda. Seed mogę wam podać. No macie seed, <laughs> jak ktoś chce, długi jest. Ten seedek. Ale się lagi rozpoczęło, nie wiem czemu. Nie no, 37, 27. W kopalni będzie więcej. Więc lecimy w kopalni. Jak sprintuję, to 30. No to dobra, 30 to nie jest źle. I pokażę wam mniej więcej chyba, gdzie to jest. <laughs> Ja sam nie wiem. Gdzieś tutaj na tej górce się wkopałem. Tak? To gdzie to było? Dobra, to ja się z wami widzę, ja to znajdę. Jak to nie jest to, to zaraz do was wracam. Dobra, nie wiem do końca, gdzie to jest, ale tutaj widzicie koordynaty w programie, także zaczekajcie, jakie to były koordynaty. To były koordynaty, o jeny, zgliczowałem. Chcę jedno zamknąć, dobra, nieważne. To 204 na minus 9, dobra, lecimy. 204. 200. Oh fuck. 204 na minus 9, czyli po tej linii idziemy. Nie, w drugą stronę, tutaj w tą. Dobra.
Na minus 9. Ojej, ciekawie będzie na pewno. To widzimy się, jak już będziemy schodzić, nie? Dobra, jesteśmy już na 204 minus 9, to lecimy teraz pod siebie. Ale oczywiście nie będę pod siebie. Weź mi daj 50. Co ja zrobiłem? Daj mi na... Normalne, przypadkowo kliknąłem. Już się bałem, że na jakieś... A to już nie musimy patrzeć na koordynaty. Jak będzie, to jest, ten spawner jest na poziomie 11. Ojej. Właśnie tutaj może być dużo kopalni. Bo spawnery właśnie się tak spawnują, gdzie jest dużo kopalni. Tutaj raczej trochę tego będzie. Spawnery spawnują. Tak, pojawiają się. O tak, tak lepiej. Trochę będziemy szli w dół, ale FPS-ów no 40. To nie jest mało, a to nie jest też dużo. U niektórych youtuberów to 700 <laughs> widziałem. Ale to bez przesady. No właśnie, to mówię, to będzie dużo kopalni na pewno. Dobra, łatamy wszystko. Lecimy niżej. Spawner jest oświetlony. Nic tam z nim nie robiłem, tylko go oświetliłem. Tam sobie kopałem diamenty. Poza mi koordynaty. Oby już żadnej kopalni nie było oprócz tego spawnera. Niech będzie ten spawnerek. Jesteśmy już na 19. No to zaraz. O, jest już góra spawneru. No jesteśmy na miejscu. To tutaj ja chcę zamknąć. Nie chcę, żeby mi coś przeszkadzało tutaj. No thanks. To ja sobie kopałem. I znalazłem to piękne miejsce. Musimy zniszczyć tą skrzynkę. Na szczęście tu nic nie ma w środku. Oprócz siodła. Tak, jak to się robiło? Znaczy wiem. Teraz to trzeba 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dotąd. Trzeba wszystko tutaj ładnie wykopać. I to zatkać. Super. Sobie kiedyś tam zrobimy jakieś tory na górę. Będziemy sobie z bazy jeździć tutaj czasami. Jak będę chciał sobie naprawić itemy z mendingiem, no to to będzie idealne miejsce. Tylko żebym spawnerka przypadkowo nie zniszczył. To by było najgorsze, ale nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to jeszcze dwa. 1, 2.
Pięknie, pięknie. <laughs> Emerald, fajnie. Diamenty to zawsze będzie można znaleźć, jak będę to kopać. Fajnie by było diamenty znaleźć. Dobra, trzeba jeszcze jeden wykopać, bo woda będzie dochodzić dotąd, więc będzie trzeba jeszcze ich tutaj. Będzie trzeba jeszcze ich tutaj. F3 plus G. No kurczę. No to jest na jednym chunku ten spawner, bo czasami się zdarza, że jest na jakichś dwóch, tak tutaj by się tak renderowało, że tu, tu jako, że no wiecie, dobra, nieważne. I tak, czyli dobrze myślę, że teraz jakbym wylał tutaj wodę, to dokąd by ona dochodziła? No dotąd, super. I tu one będą spadać w dół. Pięknie. Jeszcze nawet jeden. Trzeba by było tutaj zrobić jakiś designik. To ładnie to wyglądało. To może tak. Zróbmy troszeczkę desek. Już dużo tego drewna zabrałem, więc o to tutaj się nie martwię. Na razie tutaj rozwalmy, potem tam rozwalimy na górze. I już mam wszystko oświetlone na maksa, cały komputer. No widać, trochę nawet przyciemnie. Oj, lag. Dobra, nieważne. Nieważne. Ja zawsze mówię nieważne, nieważne. To chyba nikogo nie wkurzy. Jak wkurza, to przepraszam. Nieważne. Dobra, bo takie bardzo króciutkie cięcie, nic nie robiłem, jesteśmy w tym samym miejscu. Nawet chyba nikt by nie zauważył. Zaczekajcie. Dobra, jest wszystko git, coś musiałem sprawdzić, ale jest wszystko git. Tylko nagrywanie patrzyłem. Patrzyłem. Teraz tak. Tak. Dobra, musiało być cięcie, bo były krzyki u mnie w domu cały czas są. Jak to wam przeszkadza, to nie moja wina, ja nad tym nie panuję. Nie, nic nie mogę z tym zrobić, więc sorry. Ale to nie moja. Nieźle, no. To będą deseczki. Mogłem najpierw to zbudować, potem wylać wodę. Tak to będę się męczyć, ale już kończymy. Ładnie, ładnie. Super jest. Musimy stąd wyjść. Najprostszym sposobem jest po prostu takie. No, u mnie będą się pojawiać takie cięcia, bo głośno u mnie strasznie. Tutaj chyba nic nie będzie trzeba oświetlać, jest wszędzie bardzo jasno. Może trochę to bym tutaj pomurował, żeby tutaj się moby, znaczy te... Żeby te szkielety się nie mogły tu respić i sorry za te dźwięki w tle. Ale naprawdę nie moja wina, nic nie mogę z tym zrobić.
Tego dość, ale no wiecie, jak to jest. Może u was tak nie jest, u mnie tak jest, ale nieważne, już o tym nie mówmy. Ale ciemno. Lecimy do spawnerka. To trzeba wszystko zamurować. Pięknie. Tak. Jest super. Jest super, bo tu mamy takie pomieszczenie. Tam nie ma nic za tą ścianą, oby. Na szczęście nie. Uff. Wziąłem tego kobla. Ten kobl. Zrespił się? O, skubany się zrespił tutaj. Tam diamentowy secik, typeczku. Ale on się tutaj zrespił. Spawner jest cały oświetlony. A to znaczy, że fajnie. Znaczy, że działa. Dobra, tu dałbym crafting. Będzie trzeba tutaj też trochę to zdesignować. Dobra, tutaj się tak wkopmy. Tu po ścianach pociągnąłbym z tego i bez okorowania. 2, 3. Tak, super, super. Tak, bo ja będę tutaj stać. O nie, bedrock. Słabo. To nie będzie tutaj na podłodze designu. Nie będziemy tutaj designować. I tutaj będzie takie coś. To okorujemy. Wiem, to jest pewnie bardzo ciemno dla was, ale no sorka. Muszę postawić crafting. Tutaj może być na razie. I zróbmy tak. Pół bloki. Schodki. I jeszcze trochę półbloczków. Powinno być dobrze, bo tu położymy półbloczki. Tutaj na razie zawiesimy latarenkę. Tak na razie, potem to przeniesiemy wszystko. Bo trzeba tu zrobić designa. Aha, i żeby było ładniej, to tutaj bym położył pół bloki, żeby tego tutaj nie widać. Jest chyba dobrze. Tu bym dał schodki. Daj mi schodki. O tak bym dał. To muszę zniszczyć, sorka. Mam nadzieję, że nie jest ciemno. Bo one... Nie, one będą mogły mnie bić. To nie wiem.
Bo będą. Albo mam lepszy pomysł. Tu bym położył. Dobra, mam lepszy pomysł. Tu bym położył to. I na tym jak kucnę, to może da się położyć jeszcze to. No się da się, super. I nawet bez kucania się da, super. I teraz będę mógł je klepać. Czy to mam z głowy? Tak, do klepania. Nie! Za szybko siekiera. Dobra, super. Dobra, dobra, super, dobra, dobra. Dźwięki Miner Piotra. Ulubione słowa Miner Piotra. Dobra, super, dobra. No sorka, jak to was <laughs> irytuje, to moje dobra, dobra, super. No ale tak mam jakoś, tak mówię. Super. I tak, jest fajnie, fajnie. Git. Teraz tu bym położył tak, tak. I to okoruję. Git jest chyba. Chyba będzie git. Dobra, to ja to dokończę i się z wami zaraz będę widział, bo no, film będzie za wielki. A nie może być wielki, bo nie będę mógł dać intra. Więc muszę teraz zakończyć i widzę się z wami, jak tutaj wszystko już ogarnę i będziemy niszczyć pochodnie i zobaczymy, czy wszystko ładnie działa. No dobra, chyba taki mały designik wystarczy. Tutaj ja sobie wszystko porobię. Dobra, już mam to gdzieś, niech oni się tam drą. Ja to i tak dokończę. <laughs> Nie, no to naprawdę, ale ten spawner krzywo jest. Słabo, ale raczej nie będzie tak źle. Musimy szybko uciec, także sobie tutaj zrobię szybką drogę ucieczki. Czekajcie, zostawię tak, to będzie dobry pomysł. Jak ja... To teraz szybko mogę tutaj pójść. Oni się respią, oni się respią. Tak? I tak, i super. Jest. Działa. I można sobie farmić. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i miły komentarz. I słowo, które musicie napisać w komentarzu, albo nie musicie, jak chcecie, to napiszcie spawner. Napiszcie spawner, to wtedy będę wiedzieć, że dotrwaliście do tego momentu. To trzymajcie się i pa pa. Pa pa.